Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie na porannym webinarium. Ja nazywam się Michał Stajniak i mam przyjemność prowadzenia dzisiaj z Państwem tego szkolenia. Jeżeli chodzi o wydarzenia na rynku, no to przede wszystkim należy zwrócić uwagę na Rezerwę Federalną, choć kolejna rzecz, która przykuwa tutaj uwagę inwestorów, no to jest również bardzo mocny wzrost Bitcoina. Wczoraj rekord na poziomie dwudziestu tysięcy dolarów, później w trakcie sesji azjatyckiej dwadzieścia dwa tysiące dolarów, więc z pewnością tutaj warto o tym, o tym wspomnieć. Natomiast jakby to, co dzieje się z Bitcoinem, też jest powiązane z tym, co dzieje się z Rezerwą Federalną. No tutaj dosyć troszkę rozmawialiśmy na ten temat podczas wczorajszego webinarium, również pisaliśmy o tym w Market Alercie. No i można powiedzieć, że Fed bardzo dobrze to rozegrał i o tym wspominaliśmy właśnie w Market Alercie na temat tego, że nawet jeżeli Fed zrobiłby dużo, że jeżeli Fed utrzymałby ten cały wielki program i nawet nie wiadomo jak mógłby go zwiększyć, jeżeli doszłoby do komunikacji tego, że gdzieś tam w przyszłości będzie taperował ten program i będzie chciał wyjść, będzie chciał jakoś normalizować tą politykę monetarną nawet za dwa trzy lata, no to to zostanie jakby dosyć negatywnie odebrane przez rynki. Natomiast nic takiego nie miało miejsca. Co więcej, jakby Fed w takim bardzo małej zmianie komunikacji dał znać, że ten program Q E będzie kontynuowany przez dłuższy czas, czyli będziemy mieli skupy na poziomie stu dwudziestu miliardów dolarów teoretycznie przez dłuższy czas. Oczywiście jakby istnieje możliwość zmiany komunikacji za dwa czy trzy kwartały i oczywiście tu będziemy mieli później inne zachowanie rynków, natomiast na razie przynajmniej rynek ma tą pewność, że Fed jakby będzie wspierał to, co dzieje się w tym momencie na rynku, czyli mamy jakby dalej zasypywanie rynku niezmienioną ilością gotówki, bo wcześniej jakby dlaczego jakby pojawiały się takie oczekiwania dotyczące tego, że może dojść do jakiegoś taperowania, jakiejś zmiany w polityce na rzecz właśnie normalizacji, powolnej oczywiście normalizacji, to to, że jakby Powell mówił o szczepionce, że jeżeli dojdzie do wypuszczenia szczepionki, będzie to bardzo ważny sygnał dla ożywienia gospodarczego.
No i oczywiście jakby to widać w prognozach gospodarczych samego Fedu, że ten rok będzie lepszy i pomimo tego, że ta baza będzie oczywiście wyższa, też wzrost w przyszłym roku i w kolejnych latach będzie wyższy. Ogólnie patrząc na prognozy makroekonomiczne wygląda to zdecydowanie lepiej, choć oczywiście tutaj też Powell podczas swojej konferencji studził nastroje, no i to widać było po rynkach, prawda? Czyli mamy, mieliśmy odbicie na euro-dolarze, mieliśmy odbicie na Wall Street, odbicie na złocie, no i oczywiście to bardzo silne, te bardzo silne wzrosty na Bitcoinie w trakcie sesji azjatyckiej. Oprócz tego oczywiście mamy dzisiaj decyzję S N B. Dlaczego to może być war-, ważne? Może to być ważne w kontekście tego, że Stany Zjednoczone wczoraj wskazały, że Szwajcaria jest jednym z manipulatorów na rynku walutowym. S N B w odpowiedzi wskazało, że będzie dalej interweniować na rynku. Więc być może taka, taka komunikacja również nastąpi dzisiaj podczas tej decyzji o godzinie dziewiątej trzydzieści, więc oczywiście warto na to spojrzeć i zobaczyć, jak właśnie będzie się zachowywał kurs franka szwajcarskiego. Więc jakby to jest dobra informacja tak naprawdę dla frankowiczów, że no, S N B teoretycznie nie da zbyt mocno umocnić się frankowi szwajcarskiemu, choć oczywiście też frank no, nie jest w tym momencie jakoś niewiarygodnie mocny. No i wszystko wskazuje, że gospodarka powoli, powoli będzie się podnosić. Oczywiście teraz mamy ten moment, moment najgorszy, czyli wciąż mamy dosyć sporą ilość zachorowań, mamy duże restrykcje, natomiast zaczyna być lepiej, mamy również nowe, nowe takie decyzje dotyczące tego, żeby, żeby było lepiej, czyli na przykład w Stanach Zjednoczonych jest bardzo blisko do osiągnięcia tego porozumienia w sprawie pakietu pomocowego dla gospodarki na poziomie dziewięciuset miliardów dolarów, więc no, teoretycznie perspektywy są całkiem niezłe. Oprócz tej decyzji S N B dzisiaj również dane dotyczące płac w Polsce, C P I w strefie euro, decyzje Banku Anglii. Funt jest relatywnie wysoko. Oczywiście po części wynika to ze słabego dolara, ale też nadziei związanych z Brexitem, choć brak jest jakichkolwiek nowych informacji, oprócz tego, że wczoraj mieliśmy takie przesłanki ze strony Unii Europejskiej, że jest droga do osiągnięcia tego porozumienia, więc no, wcześniej była komunikacja, że być może nawet do weekendu dojdzie do jakiegoś, jakiejś komunikacji. Nie spodziewałbym się tego, ale oczywiście jakby pod względem Brexitu jestem dosyć pozytywnie nastawiony, choć nie wykluczam oczywiście mm, jakichś zawirowań jeszcze w tym roku. E, Oprócz tego pozwolenia na budowę w Stanach Zjednoczonych, e, rozpoczęte budowy domów, czy Fed z Filadelfii i również zapasy gazu. Jeżeli ktoś tutaj interesuje się gazem, to oczywiście warto na to zwrócić uwagę. Ostatnio gaz dosyć wysoko się znajduje, choć oczywiście sezonowość wskazuje na to, że gaz teoretycznie dalej może tracić. Dobre dane z Australii miały miejsce, dlatego dzisiaj w kontekście tych danych oraz, oraz ostatnich wzrostów na rynku surowców właśnie dolar australijski, oprócz tego euro, dolar, S and P pięćset, ropa oraz złoto. I przechodzimy sobie już do wykresów i do kalendarza, więc tutaj zaczynamy sobie od danych. Jak widać, no tutaj właśnie decyzja dotycząca stóp procentowych, natomiast no oczywiście tutaj zmian stóp nie będzie, natomiast może być jakaś komunikacja ciekawa dotycząca właśnie interwencji walutowych, więc tutaj o dziesiątej będzie z pewnością zdecydowanie ciekawiej. Mamy również decyzję w Norges Banku. Tutaj nie powinniśmy oczywiście mieć żadnych, żadnych niespodzianek, natomiast jeżeli chodzi o samego, samą koronę norweską, no to widać, że korzysta na ropie naftowej, z pewnością na tym korzysta, ale oprócz tego jeszcze sam kraj, czyli jako Norwegia, bardzo dobrze radzi sobie z koronawirusem. Tutaj zbyt wielu przypadków nie ma. Oczywiście tutaj ludność jest bardzo mocno ograniczona, natomiast oczywiście samo postępowanie z koronawirusem ma się dobrze, więc jeżeli do tego dodamy bardzo szybkie wychodzenie z pandemii i wysokie ceny ropy naftowej, może to oznaczać zdecydowanie szybsze ożywienie gospodarcze w tym kraju. Zatrudnienie oraz wynagrodzenie w Polsce. Jak widać, tutaj zbyt wiele zmian nie ma być, natomiast jeżeli chodzi o zatrudnienie, mam tutaj mieć spadek w ujęciu rocznym za listopad. Dalej inflacja ze strefy euro, czyli przede wszystkim patrzymy, patrzymy sobie na te główne odczyty. Jak widać, zbyt wiele tutaj się ma nie zmienić, czyli w dalszym ciągu znajdujemy się w deflacji, czyli pod względem polityki monetarnej oczywiście też nic się nie będzie zmieniało. Decyzja Banku Anglii, oczywiście tutaj też brak zmian oczekiwanych, no raczej nie spodziewamy się tego, że ten program Q E zostanie podniesiony. Warto jednak zwrócić uwagę na to, co ewentualnie może, może dojść jakby z komunikacji ze strony banku na temat tego, że rozpoczęliśmy szczepienia, albo właśnie w kontekście ewentualnego braku porozumienia w sprawie Brexitu. Dane z rynku nieruchomości w dane z rynku nieruchomości w w Stanach Zjednoczonych, więc tutaj też, jak widać, te konsensusy bardzo bliskie poprzednim odczytom. Oil widać bardzo ciekawie, bardzo ciekawie, że mamy właśnie naprawdę bardzo dobre dane z rynku nieruchomości. Co ciekawe, patrząc na rynek surowców, okazuje się, że najlepszym surowcem w dwa tysiące dwudziestym roku było drewno w Stanach Zjednoczonych, notowane oczywiście na, w postaci kontraktów terminowych. Jest to oczywiście związane z tym, że mamy bardzo wysoki popyt na domy jednorodzinne, które w dużej mierze stawia się w Stanach Zjednoczonych z drewna, więc widać, że no tutaj takie, takie bardzo ciekawe połączenie. No i oczywiście zapasy gazu, ostatnio bardzo wyraźny spadek, prawda? Tutaj widzimy dziewięćdziesiąt jeden miliardów stóp sześciennych spadku zapasów. Widzimy, to jest za dziesiątego grudnia. Jak widać, no tutaj w poprzednich latach takie maksy grudniowe, no to widać to było sto sześćdziesiąt, prawda? sto sześćdziesiąt, sto czterdzieści, więc jeżeli dzisiaj będzie jeszcze większy spadek, teoretycznie mieliśmy ten tydzień ostatnio dosyć taki raczej zimny w Stanach Zjednoczonych, więc tutaj może dojść do większego spadku, więc niewykluczone, że dzisiaj jakaś pozytywna reakcja na gazie. Natomiast my przechodzimy sobie już do wykresów, zaczynamy sobie od euro-dolara, no i tutaj oczywiście warto zwrócić uwagę na to cofnięcie, które miało miejsce w trakcie publikacji decyzji F O M C. No tutaj rynek był ewidentnie rozczarowany brakiem tej, tej zmiany, natomiast oczywiście sam komunikat i samo same stwierdzenia ze strony Powella wystarczyły do tego, żeby tutaj euro-dolar kontynuował swoją drogę i jak widać znajdujemy się już bardzo blisko poziomu jeden dwadzieścia dwa pięćdziesiąt, więc, e, więc e, no, znajdujemy się zdecydowanie szybciej przy tym poziomie niż, niż oczekiwałem, prawda? E, skąd ważny jest ten poziom? Ten poziom oczywiście jest ważny z tego, że mamy tutaj to dolne ograniczenie tej konsolidacji z dwa tysiące osiemnastego roku, więc tutaj spodziewam się, że dojdzie do jakiejś, do jakichś e, takich historii podażowych. Być może właśnie ten poziom jeden dwadzieścia dwa pięćdziesiąt pojawi się jakiś, jakiś wyraźny knot świecy. Widać, że już te ostatnie godzinowe świece charakteryzują się tym, że mamy, e, mamy próbę podażową e, Jeżeli dojdzie właśnie do testu poziomu jeden dwadzieścia dwa pięćdziesiąt, spodziewam się, że może dojść do cofnięcia nawet w okolice poziomu jeden dwadzieścia dwa. Z perspektywy tygodniowej oczywiście jest czwartek, natomiast jeszcze sporo się może zmienić, natomiast no, myślę, że raczej powinniśmy pozostać powyżej zniesienia siedemdziesiąt osiem i sześć dziesiątych, więc to zagwarantuje nam to, że końcówka roku powinna być pozytywna i oczywiście e, powinniśmy mieć kontynuację w roku e, przyszłym. E, teraz e, dolar australijski. E, tutaj jeżeli chodzi o dolar australijski, no to oczywiście mamy w dalszym ciągu, e, w dalszym ciągu kontynuację wzrostów. E, oczywiście w, jeżeli popatrzymy sobie na e, historię, no to widać, że dolar australijski dosyć mocno tutaj odbijał po ostatnim kryzysie, prawda? Mieliśmy bardzo wyraźną, taką, można powiedzieć, nieprzerwaną, e, nieprzerwaną e, falę wzrostową, później takie mm, niepewności i następnie bardzo silne wzrosty. Jak widać, dolar australijski był relatywnie więcej warty niż dolar amerykański, natomiast obecnie wydaje mi się, że taki trend jak najbardziej powinien być kontynuowany. Wydaje mi się, że z tymi danymi z rynku pracy, które mieliśmy miejsce obecnie, prawda, widać tutaj dziewięćdziesiąt tysięcy przyrostu zatrudnienia, spadek stopy bezrobocia. Tutaj zaczyna się normalizować ta polityka, e, znaczy normalizować sytuacja na rynku pracy, co powinno zagwarantować, że jednak stopy ujemne w Australii nie powinny być wprowadzone, więc oczywiście pod tym względem ta polityka monetarna powinna pozostać bez, bez zmian i to powinno sugerować, że dolar australijski powinien kontynuować, powinien kontynuować wzrosty. No i oczywiście tutaj, gdzie szukać jakiś, jakiegoś pierwszego celu, no to tutaj okolice siedemdziesiąt siedem pięćdziesiąt. Tutaj widać, że historycznie dwa tysiące szesnasty rok ten poziom był dosyć ważny. Tutaj oczywiście mamy przebity poziom siedemdziesięciu pięciu setnych, więc kolejny poziom, gdzie szukałbym jakichś oporów, no to siedemdziesiąt siedem pięćdziesiąt. Teraz przechodzimy sobie S and P pięćset, oczywiście tutaj kontynuacja wzrostów. Oczywiście ta wczorajsza, wczorajsza sesja nie była może jakaś bardzo, nie była jakaś bardzo pozytywna. Tutaj ten, no to S and P pięćset zamknęło się dosyć relatywnie nisko, natomiast mamy kontynuację wzrostów. Widać, że na H cztery nam bardzo ładnie działa ta strefa powiązana z ośmiu oraz czternastookresową średnią. Jeżeli mielibyśmy liczyć na jakieś cofnięcie, no to przynajmniej tutaj okolice trzy tysiące sześćset osiemdziesiąt punktów. Cały czas wsparcie pozostaje na trzysta sześć, trzy tysiące sześćset pięćdziesiąt, czyli mamy cały czas historyczne szczyty na S and P, no i ciężko tutaj szukać jakichś, jakichś innych poziomów, jakichś celów dla, dla S and P. Moglibyśmy sobie oczywiście tutaj wyznaczyć FIBO i szukać właśnie takiej strefy celowej, tutaj trzy tysiące siedemset czterdzieści pięć punktów. Tutaj szukałbym celu prawdopodobnie tegorocznego, biorąc pod uwagę to, że cały czas znajdujemy się właśnie w rajdzie Świętego Mikołaja i jak widać, tak jak mówiłem, statystycznie ten główny rajd się zaczyna właśnie w połowie, w połowie grudnia. I teraz surowce, oczywiście tutaj ropa naftowa kontynuuje, zdecydowanie kontynuuje nam wzrosty. Oczywiście wielokrotnie mówiłem na temat tego, że spodziewam się spadków, no ale jednak mamy ten e, bardzo silny czynnik ze strony amerykańskiego dolara. Tutaj amerykański dolar jest zdecydowanie słabszy e, i istnieje duża szansa na to, że mm, jeszcze początkiem stycznia przetestujemy poziom pięćdziesięciu dolarów za baryłkę, jeżeli chodzi o ropę. Tutaj oczywiście też ta kwestia związana z wsparciem ze strony amerykańskiej, ze strony amerykańskiego rządu, to wszystko działa pozytywnie. Trzeba tak naprawdę czekać dopiero na jakieś pierwsze dane dotyczące tego, że globalne zapasy rosną. Wtedy oczywiście jakaś korekta większa mogłaby mieć miejsce. Jak widać tutaj na przestrzeni ostatnich, ostatnich kilkunastu, kilkudziesięciu dni te korekty nie były zbyt duże, więc nawet jeżeli mielibyśmy szukać korekty, no to widać, że maksymalnie na dwa i pół, dwa i pół dolara. Natomiast jeżeli popatrzymy sobie na to z perspektywy nieco dłuższej, no to widzimy no bardzo wyraźna ta, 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 ta fala wzrostowa w tym momencie i tak naprawdę no tutaj mieliśmy pewne niepewności na, na rynku ropy, natomiast teraz one się nie pojawiają, choć oczywiście trzeba pamiętać o tym, że mm, ten popyt w najbliższym czasie może wyglądać nieco gorzej. I rynek złota. Złoto oczywiście przy kluczowym miejscu, czyli przy dolnym, górnym ograniczeniu tego spadkowego kanału trendowego, jeżeli dzisiaj zamkniemy się powyżej, no to oczywiście szansa na przetestowanie tysiąc dziewięćset dolarów za jedną uncję. Tutaj tym poziomem oczywiście bym się nie sugerował, raczej tysiąc dziewięćset, tysiąc dziewięćset pięć to jest poziom, który będzie kolejnym celem dla złota. Tutaj widzimy dodatkowo mamy opór w postaci tego ostatniego lokalnego szczytu, więc może być ciężko przebić się przez ten poziom, więc jeżeli cofniemy się poniżej tego spadkowego kanału trendowego, no to prawdopodobna korekta przynajmniej tutaj, tutaj tysiąc osiemset trzydzieści pięć dolarów. Jeżeli podąży, jeżeli zamkniemy się dzisiaj wyżej, no to oczywiście tysiąc dziewięćset, tysiąc dziewięćset pięć tu bym celował w te poziomy.
Ja Państwu bardzo serdecznie dziękuję za udział w dzisiejszym szkoleniu i oczywiście zapraszam jutro na godzinę ósmą trzydzieści. Dziękuję jeszcze raz oraz do usłyszenia.